Wiesz co, bardzo często jest tak, że rodzice jak się dowiadują o tym, że dziecko jest chore i też i że oni są chorzy, no to oczywiście wiadomo, jest to jakiś y, dramat i każdy to jakoś różnie przychodzi.
Mhm.
Powiedz mi właśnie,
Wiesz co, na samym początku no, było przerażenie, także ja byłam bardzo wystraszona, jak, jak padło pierwsze podejrzenie właśnie tej choroby. No to oczywiście no, czytanie w internecie, co to za choroba, czym się może objawiać. Także no, no, było przerażenie, był płacz, to bardziej nawet ja niż, niż mąż, ale, ale później nie, później jak się dowiedzieliśmy, że, że to jest to, no to żyjemy normalnie, funkcjonujemy normalnie, także...
a powiedz mi, co byś powiedziała sobie, y, tej właśnie z tego okresu, kiedy się dowiedziałaś, jednocześnie co byś powiedziała właśnie rodzicom, którzy się dowiadują, że ich dziecko, y, no, ma tą chorobę?
Mhm. Mhm. Znaczy wiesz co, no my, myślę, że nie ma się jakby no, czego też obawiać, bo to też nie jest choroba, która jakby no, zagraża życiu. No, było za każdym razem na pewno martwienie się, przerażenie, jak Jasiu się tutaj nam łamał, zwłaszcza to pierwsze, to pierwsze złamanie, kiedy musiał być no, całkiem jakby tutaj pod narkozą, żeby mu nastawili tą, tą rączkę, tą kość. No ale no my jakby do tego się przyzwyczailiśmy, żyjemy z tym i, i tak jak mówię, funkcjonujemy normalnie i myślę, że nie ma się czego obawiać, tylko, tylko, tylko żyć normalnie.
No i bo to, to jest chyba taka najważniejsza puenta w ogóle.